Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Jestem trochę chory, przeziębiony i mam kilka dni wolnego, a przy tym niebywałą okazję do tego, żeby usiąść i spokojnie przeczytać Pismo Święte. I obiecałem sobie dzisiaj, że będzie to dla mnie Boży dzień. Kiedyś nie rozumiałem czegoś takiego, co to znaczy żyć Bogiem albo żyć z Bogiem w zgodzie. Ale kiedy zaangażowałem się sercem w poszukiwanie Pana Boga i w wiarę chrześcijańską, to Duch Święty sam pociąga do takich właśnie myśli, refleksji i do chęci uczestniczenia w czymś takim jak życie w Panu Bogu. I przed nagrywaniem tego filmiku pomodliłem się, miałem czas na to, żeby zwrócić się do Pana Boga o to, żeby to wszystko było na Jego chwałę, żeby to wszystko było dla Boga, przez Boga, o Bogu i dla tych wszystkich ludzi, którzy to będą oglądali, a nie dla samego siebie, bo łatwo wpaść w różnego rodzaju pułapki. I szczerze powiedziawszy, kiedy przygotowywałem sobie dzisiaj tosty z czosnkiem, z imbirem, z napój z cytryną, żeby, wiecie, z miodem, żeby się wykurować, to pomyślałem, że puszczę sobie aplikację Modlitwa w drodze. Kiedyś bardzo często tej aplikacji słuchałem i sama ta nazwa Modlitwa w drodze jest bardzo fajna, bo się odnosi właśnie do dzisiejszego filmiku. Postanowiłem spędzić ten dzień w domu z Panem Bogiem, ale nie na klęczkach, tylko po prostu w każdej możliwej sytuacji, kiedy będę coś w domu robił, będę się pod nosem modlił w duszy, będę próbował myśleć o Panu Bogu. Często tak robię, będę na przykład składając ubrania sobie rozmyślał o Jezusie albo odmawiał zdrowaśkę. Wszystko, co będę czynił w dzisiejszym dniu, będę chciał zadedykować Panu Bogu i spędzić ten dzień jakby w Bogu, z Bogiem, prawda? I kiedy włączyłem sobie aplikację Modlitwa w drodze, kroiłem sobie chleb, no i aplikacja zasugerowała dzisiaj fragment Pisma Świętego z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział 9, od 1 do 6. Ja go sobie teraz pozwolę Wam przeczytać. Zwołał 12. Dał im moc i władzę nad wszystkimi demonami i chorobami, żeby z nich leczyli. I wysłał ich, aby nieśli wiadomość o Królestwie Bożym i aby uzdrawiali chorych. Powiedział im: niczego nie bierzcie na drogę, ani laski, ani torby, ani chleba, ani srebra i żebyście nie mieli na sobie dwóch sukien. Gdy do jakiegoś domu wejdziecie, tam się zatrzymujcie i stamtąd wychodźcie. Jeśli jacyś nie przyjmą was, odchodząc z owego miasta, strząsajcie pył ze swoich stóp jako świadectwo przeciw nim. Wybrali się zatem i chodzili po wsiach, głosząc wszędzie Ewangelię i uzdrawiając. Przydałoby mi się uzdrowienie i cały czas o nie walczę i cały czas o nie proszę Pana Boga i wierzę w to, że to uzdrowienie przyjdzie.
Bardzo długo, bardzo długo chodził po mojej głowie taki temat i taki tytuł follow, follow. Wszyscy teraz jesteśmy followersami. Każdy kogoś śledzi, każdy za kimś podąża, na Instagramie, na Facebooku. Wszyscy mają swoich followersów, wszyscy są followersami. I to mnie tak zainspirowało, ponieważ ja chcę być followersem, czyli naśladowcą Chrystusa. Chrystus sam nas do tego zachęca. Bądźcie moimi naśladowcami. I wiecie, co jest niebywałe, że kiedy sobie zapisywałem się to słowo <laughs> naśladowca, to wyszło mi coś takiego na ślad owca. I skojarzyło mi się to z pasterzem, który idzie przed stadem owiec i te owce go naśladują, idą za nim, następując na jego ślad, prawda? Niebywałe skojarzenie i niebywałe w ogóle gra słów. I w polskim słownictwie jest tak dużo fajnych porównań, <clears throat> które muszę chyba zacząć zapisywać, bo często gdzieś tam sobie to odkrywam, a potem macham ręką i nic z tego nie wynika. W każdym razie, dlaczego tak bardzo chcemy naśladować innych ludzi, a nie chcemy naśladować samego Jezusa Chrystusa? Jest w naszym życiu coś takiego, że kiedy spotykamy jakąś fajną osobę, jakąś miłą osobę, jakąś dobrą osobę i nam się dobrze z tą osobą gada, a jeszcze przy tym, wiecie, jest okres wakacji, jakieś tam grillowanie, jakieś dobre napoje wyskokowe. No to zaraz wszyscy, o, jesteś taki fajny, może się wymienimy numerami, spotkajmy się. No i często z takich właśnie przygód rodzą się przyjaźnie na wiele lat, czego jestem świadkiem. I to wszystko jest fajne, to wszystko jest naprawdę bardzo fajne, ale dlaczego potrafimy chcieć być z innymi ludźmi i naśladować ich, a nie chcemy na przykład naśladować nauki Jezusa Chrystusa, który nas zachęca do tego, żeby podążać za Ewangelią, za radosną nowiną, aby w ten sposób przez wiarę w Jezusa Chrystusa, Jego zmartwychwstanie zapewnić sobie życie wieczne i tą radość w wierze w Bogu odczuwać przez całe przyszłe nasze życie, do którego zmierzamy, do Boga, do domu Ojca. Ale teraz, żeby nie zboczyć z tematu, odnoszę się do samej Ewangelii, bo kiedy kroiłem chleb i odsłuchiwałem tej Ewangelii, do mojej głowy od razu zaczęły napływać pewnego rodzaju myśli. I niebywałe było to, że te myśli powieliły się z tym, co za chwilę usłyszałem w aplikacji, jak narrator przeprowadza te rozważania. Nie wiem, czy dobrze to tłumaczę. W każdym razie, tak jakby rozważania mojego serca potwierdziły się z rozważaniami tego, co usłyszałem w aplikacji. I ostatnio robiłem porządki w domu, wiecie, mówiłem o tym minimalizmie, o tym, że strasznie ciąży mi w głowie to, ile rzeczy człowiek gromadzi niepotrzebnych. Mimo tego, że masz na przykład linijkę, idziesz w sklepie, widzisz i mówisz, o kurczę, ale fajna linijka, przyda mi się, bo sobie teraz tą linijkę wykorzystam do czegoś innego. I za chwilę idziesz dalej i potrzebujesz na przykład kolejne Podpięcie USB do komputera, tak, przyda mi się, bo mam dwa komputery, coś. I kupujemy, i kupujemy, i kupujemy, i kupujemy. I teraz tak, dzisiaj kiedy odsłuchiwałem i następnie czytałem sobie fragment Pisma Świętego, Jezus mówi, jeżeli chcemy za Nim pójść, jeżeli chcemy za Nim pójść i chcemy głosić Ewangelię, nie bierzcie niczego, nie bierzcie na drogę, ani laski, ani torby, ani chleba, ani srebra, i żebyście nie mieli na sobie dwóch sukien. I tak myślę o tym, ile chcę być followersem Jezusa, mówię o tym wprost, jestem naśladowcą Jezusa, chcę być coraz lepszy, chcę być coraz bardziej utwierdzony w wierze, chcę być coraz bardziej oddany Bogu, chcę coraz bardziej zapominać o mojej przeszłości, chcę bardziej patrzeć w przyszłość związaną z Chrystusem, z wiarą chrześcijańską, ale często ten balast doświadczeń, nasza przeszłość, nawet te nasze dobra materialne, które cały czas gromadzimy, to wszystko, co ze sobą mamy, utrudnia nam życie, bo nawet zwyczajny telefon, który mamy, jest dla nas niesamowitym balastem. I kiedy na przykład dzisiaj sobie obiecałem, że spędzę dzień z Bogiem, to oczywiście znowu przykleiło się do mnie 1000 innych rzeczy, myśli i sytuacji, które mnie od tego wszystkiego odciągały. I tak mówię, Boże, no właśnie na tym polega nasz problem, że my jak się wybieramy w drogę, to próbujemy zapakować ze sobą wszystko, prawda? Próbujemy zapakować ze sobą wszystko, żeby jak najbardziej i jak najlepiej się zabezpieczyć, żeby ta droga była taka naprawdę dobrze przez nas przygotowana. I tutaj posłużę się niestety teraz bardzo takim przykrym na ten moment przykładem. Powódź. Ja to naprawdę kojarzę wszystko z Pismem Świętym i wierzę w to, że ludzie, którzy są followersami Pana Jezusa, którzy podążają za Chrystusem, którzy czytają Pismo Święte, którzy oddają się Ewangelii, którzy mają świadomość tego, że żyjemy w ciężkich czasach, w dziwnych czasach, w trudnych czasach, w czasach ostatecznych, że to wszystko, co się wydarza na świecie, nie można tego tak przeminąć, nie można założyć klapek na oczy i udawać, że nic się nie dzieje. Czasu jest coraz mniej. Klepsydra została przechylona i ten piaseczek sobie tak pomału spada. I Jezus nas poucza i poucza i poucza i poucza. I właśnie odnosząc się do powodzi, to taka sytuacja bardzo przykra dla wielu ludzi, którzy właśnie żyli dniem codziennym, mają swoje rodziny, żenili się, wyprawiali urodziny, chodzili do pracy, przygotowywali się do wakacji, remontowali swoje mieszkania, kupowali swoje mieszkania, zaopatrywali swoje spiżarnie w jedzenie, w pokarm na zimę powiedzmy. To wszystko jest w Piśmie Świętym. I z całym szacunkiem, z całym żalem i smutkiem, który mam dla ludzi, którzy doświadczyli tego, chcę zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz, bo też to się bardzo ładnie będzie wiązało z tym tematem. Potop.
Kiedy Pan Bóg zaczął mówić do Noego, buduj łódź, bo przyjdzie potop, było dokładnie tak samo. Było dokładnie tak samo. Był czas, w którym Bóg uprzedzał ludzi, mówi, bądźcie czujni, oddajcie się Bogu, zwróćcie swój wzrok, swoje serce, swoje myślenie ku Bogu i nie lekceważcie tego, co Bóg do was mówi, bo ten potop nadejdzie. Skoro słowo się rzekło, słowo musi się wypełnić. I podobnie jest w naszych czasach. My troszkę tak udajemy, że nic się nie dzieje. I to mnie przynagla też do tego, żeby nagrywać takie filmiki, żeby te ludzkie serca, nawet najbliższej mojej rodziny, najbliższych znajomych, przynajmniej to grono takie małe, ten taki mały kurniczek ludzi, których znam i oby jak najwięcej ludzi, żeby przez to słowo Chrystusa pobudzić to serce do takiego indywidualnego przebudzenia i myślenia, bo to, co powiedział Bóg, to, co zapowiedział Bóg przed potopem, wypełniło się i ludzie, którzy widzieli Noego, który buduje swoją łódź, oni się z niego śmiali, oni z niego drwili, oni chodzili w pole, oni żeli, oni siali, oni się kochali, oni wyprawiali wesela, wyprawiali urodziny, oni żyli normalnym życiem takim, jak my dzisiaj żyjemy. I wracając do początku całej wypowiedzi i tego dzisiejszego odcinka o tym, że jest się followersem, trzeba zwrócić uwagę, czyim się jest followersem. Kogo naśladujesz, kogo chcesz naśladować, za kim podążasz, za jaką nauką podążasz, za jakimi wartościami podążasz, za czym podążasz, co będzie dobre dla twojej przyszłości, bo nie wiem, w mediach jest tak dużo brudu, tak dużo syfu, przepraszam za takie stwierdzenie, ale moja żona mi ostatnio tutaj wynajduje, bo ona lubi siedzieć na internecie i mi podsyła tam jakieś tematy i pyta mnie, co myślisz o tym, co myślisz o tamtym. A ja mówię jej, no kochanie, ja tutaj mam Pismo Święte i ja się karmię tym, ja nie patrzę w internet, ja nie patrzę, jaki teraz piosenkarz zrobił jakie przestępstwo, kto kogo molestował i jak to wszystko wygląda, ale o tym mówi Pan Jezus, że możesz zdobyć cały świat, możesz mieć największe skarby tego świata, ale jeżeli utracisz swoją duszę, to nic ci po tym wszystkim. Naprawdę to, że podążam za Jezusem, to miłość do Pana Boga, to Jego dobroć, to, że kiedy tak sobie przeanalizowałem Pana Boga, to moje życie jest piękne, moje życie jest dobre. Mimo tego, że w życiu wydarzają się różnego rodzaju tragedie, wydarzają się różnego rodzaju smutne sytuacje, ktoś odchodzi, przydarzają się choroby, To patrząc na całość tego życia, życie jest naprawdę wspaniałym i pięknym darem i kiedy się oddajemy Panu Bogu i damy Mu to zaufanie, to ja w moim życiu, mówię to ze stuprocentową pewnością, widzę Pana Boga na co dzień. Widzę Pana Boga na co dzień i tak mi się to podoba, że chcę i jestem w stanie porzucić wszystko. Mam takie pragnienie w sercu, porzucić wszystko dla Boga, ale wszystko w znaczeniu nie moje małżeństwo, moje życie codzienne, pracę. Mam na myśli właśnie takie błahostki dnia codziennego. Wyrzekam się telewizji, wyrzekam się oglądania na przykład tych informacji, które tak gdzieś w tych mediach przepływają i wszyscy się nimi karmią. Ktoś mnie pyta o bieżące sprawy, ja mówię, stary, nie wiem, ja nie oglądałem telewizji, ja nie czytam wiadomości od 5 czy 6 lat, czy 7, czy 10, już nawet nie wiem, bo telewizor w domu mamy stoi na szafce, ale od roku nie był używany, czy od 2, czy tam 5, bo jest on tylko wtedy potrzebny, jak są goście, żeby byli czymś czasami zajęci, ale chciałem powiedzieć, że ta przygoda pójścia za Jezusem, bycia followersem Jezusa jest niesamowita i daje mi ogromną radość i pokój w sercu. Bardzo przepraszam, że ten odcinek jest taki długi, bo tak jak mówię, no niektórzy zwracają uwagę na to, żeby to było krótkie, szybkie, dosadne, ale nie potrafię się tutaj ścigać z moimi myślami, z moim rozważaniem i z tym, co mam w sercu, więc pozwalam sobie na tyle, na ile mogę. Chciałem tylko spuentować, że trzeba być naprawdę mądrym, ale mądrym w Panu Bogu, bo mądrość tego świata jest głupstwem w oczach Boga. I trzeba to mieć na uwadze, że my dla świata, chrześcijanie, jesteśmy głupcami. My jesteśmy głupcami i to nie jest, wiecie, proste przyjąć tą opinię od ludzi, że jesteś głupcem, bo cały czas czytasz Pismo Święte, bo nie czytasz nowoczesnych książek, bo nie czytasz powieści, bo nie oglądasz seriali. Nie oglądam seriali, nie czytam nowoczesnych książek, nie podążam za mediami, nie interesują mnie gwiazdy, przestałem mieć jakichkolwiek idoli. Skupiam się wyłącznie na Bogu i chcę, aby Bóg był przewodnikiem w moim życiu, żeby On realizował wszystko to, co dla mnie jest napisane, co jest dla mnie przygotowane, a ja, żebym chciał to przyjąć, mimo tego, że czasem się z tym nie zgadzam. I chyba więcej nie będę się tutaj rozwijał w tym temacie. Aby pójść za Jezusem, trzeba sobie to wszystko gdzieś tak zrzucić z siebie. Właśnie do tego dążę i zauważam, że jeżeli odpuszczam wszystkie inne rzeczy i mój wzrok jest skierowany na Jezusa, na Pana Boga, zrzucam ten plecak z tymi moimi ubraniami, z tymi moimi troskami, z tymi moimi problemami, z tymi moimi zachciankami, wakacjami, chorobami, z tym wszystkim, co mam i o czym w kółko myślę, to wtedy dopiero potrafię siąść, przeczytać Pismo Święte, nagrać taki na przykład odcinek jak dzisiaj i robię to z czystym sumieniem, z czystym sercem, z wielką radością ku chwale Pana Jezusa Chrystusa. Amen.